Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. czterdzieści, lewy dwa, bardzo długi, pięćdziesiąt.
Dlaczego rajdy? To bardzo proste pytanie i bardzo prosta jest na nie odpowiedź, mianowicie
Bo nie potrafię bez nich żyć.
Ciężko, ciężko opowiedzieć, po prostu stałem, zobaczyłem, zakochałem się i dlatego rajdy.
Pasja od dzieciństwa, nie da się z tego wyleczyć. Jak człowiek się raz zarazi, kocha samochody, no to to jest chyba jedyna właściwa droga. Adrenalina, samochody, a tutaj można naprawdę popuścić wodze fantazji, oczywiście w granicach swojego bezpieczeństwa jakiegoś, żeby to było bezpieczne.
Jedno jest pewne, jedno się wie, Gacek będzie szybszy niż Brian Bouffier!
Rajdy to absolutnie najlepsza dyscyplina sportu na tej galaktyce.
To jest jak uzależnienie, jak tak brzydko porównam uzależnienie od alkoholu, od narkotyków, tak jest uzależnienie od tego. Całe życie jeździłem oglądać rajdy z boku, kiedyś postanowiłem, że siądę za kierownicą i pojadę odcinek Mistrzostwa Polski, tak też się stało.
Jest to teraz w tej chwili moja pasja i chyba nie wyobrażam sobie już życia bez rajdów.
Rajdy są fajne, rajdy są szybkie, rajdy są niebezpieczne. Lubimy yy, denerwować czasem safeciarzy, chociaż ich bardzo lubimy. Tych, których tam już troszeczkę podenerwowaliśmy, serdecznie przepraszamy.
Dlaczego rajdy?
No.
Bo to jest przepiękny sport. Jest adrenalina, jest życie całe, to jest życie po prostu.
Kiełbasa, alkohol i kobiety.
Tak.
A dlaczego nie? <laughs> Nie no, dlaczego? Dlaczego? No pasja, pasja, adrenalina, szybkość. Tego się nie da z niczym porównać.
Dlaczego rajdy? No nie ma innej alternatywy. Rajdy to jest y, życie, a wszystko co między rajdami to jest oczekiwanie na następny.
Zawsze starałem się robić to, co kocham, a to jest chyba to, co kocham. No i tak najkrócej mówiąc, szaleję na tym punkcie. Prawie tak bardzo jak na punkcie mojej dziewczyny.
Prawie.
Prawie.
Dlaczego rajdy? No tak sobie wymyśliłem i po siedmiu latach przerwy udało się wrócić, więc myślę, że może to się udać.
Bo jest szybko, nieprzewidywalnie, nie ma murawy. Wiele jest aspektów. Jest deszcz, raz jest sucho, raz jest, raz jest przyczepnie, raz nie. Są poślizgi, są późne hamowania, są krawężniki, na kostce walimy. Różnie, jest wesoło.
Adrenalina, prędkość, emocje, wszystko razem. To jest fajnie.
Dlaczego rajdy? Bo gdzie jest krzyż? Taka jest odpowiedź. No chyba rajdy są lepsze niż szukanie krzyża.
Dlaczego rajdy? No co innego, imprezy? Chociaż nie, rajdy to i imprezy czasami. Nie no, miłość od pierwszego wejrzenia, od młodych lat. No. Niestety zaraziłem się, jak byłem mały. Ciężko z tego wyjść, no to takie uzależnienie, które jest chyba e, najbardziej pozytywnym, rozwijającym, motywującym uzależnieniem, jakie można sobie wyobrazić. Do tego jeszcze jest przyjemność panowania nad tym całą historią, która tu jest, łącznie z tym kolegą z boku, więc to też jest dobre.
Nie potrafię sobie przypomnieć. Tak, to było tak dawno, e, kiedy byłem w zasadzie tak mały, że nawet nie pamiętam, co myślałem i wiele razy się nad tym zastanawiałem, ale nie, nie wiem, nie potrafię sobie przypomnieć, dlaczego rajdy. Ale to był dobry wybór.
No przygoda, bo emocje, bo niesamowite wrażenia, bo człowiek jak jedzie, to jest w ogóle w innym świecie, bo, no bo to jest pasja olbrzymia, bo, bo to po prostu uwielbiam. Chyba nie ma nic fajniejszego na świecie.
Bo to najpiękniejszy sport, uważam. Najtrudniejszy i najfajniejszy.